W dzisiejszym świecie pełnym strachu media, media społecznościowe, internet stale bombardują nas informacjami o zagrożeniach. Bardzo często to są globalne zagrożenia. Zastanawiacie się być może, czy również mężczyźni odczuwają takie obawy. Jak wpływa to na ich zdrowie psychiczne? I za chwilę ja odpowiem na te pytania, ale poproszę Was o łapkę w górę, aby mój film i mój kanał mogły dotrzeć do szerszego grona odbiorców. I jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, to bardzo Was proszę, żebyście zasubskrybowali mój kanał i wcisnęli dzwoneczek, bo dzięki temu będziecie zawsze na bieżąco z każdym moim nowym filmem. A warto, warto w ten sposób ułatwiać sobie i innym życie. Choć mój dzisiejszy materiał dotyczy przede wszystkim mężczyzn, bo właśnie w tym obszarze psychologii ja się specjalizuję i zdobywam doświadczenie, to chciałbym, żebyście wiedzieli, że wiele z tych tematów, które omawiam, nie mają określonej, przypisanej do siebie płci. Jeśli więc również kobiety odnajdują siebie w tym, co mówię, to wiedzcie, że to jest jak najbardziej możliwe i nie ogranicza się wyłącznie do mężczyzn. Natomiast z mojej obserwacji wynika, że szczególnie męskie lęki częściej niż na tych wspomnianych przeze mnie globalnych problemach, takich jak pandemia czy zmiany klimatyczne, koncentrują się na przetrwaniu, przetrwaniu osobistym i zabezpieczeniu swojej rodziny, swoich bliskich. Mówi się, że mężczyźnie można odebrać wiele rzeczy, ale nie pracę. Bo bez pracy mężczyzna bardzo często czuje się załamany, czuje się bezwartościowy. Kiedy mężczyzna traci relację, na przykład z kobietą, odczuwa smutek, odczuwa żal, odczuwa złość, ale rzadziej można zaobserwować w nim wtedy lęk. A w przypadku pracy sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Utrata zatrudnienia wywołuje lawinę lęków, lęków dotyczących przetrwania własnego i przetrwania swoich bliskich. To atakuje poczucie tożsamości tego mężczyzny i wartości, zostawiając e, takie myśli i takie uczucia jak no nie spełniłem się, nie sprawdziłem się w tej roli, teraz będzie tylko gorzej. I słowo porażka to jest słowo, które dla mężczyzny jest czymś, czego Mężczyzna unika i boi się jak ognia. To dotyka poczucia tożsamości i wartości. Czyli zawiodłem, teraz będzie jeszcze gorzej. O, tak mężczyzna może sobie pomyśleć. I ta porażka jest jakby taką etykietką, prawie jak szkarłatna litera, która przykleja się do tego, co się wydarzyło, ale też do tego, komu to się wydarzyło. I co wtedy myśli sobie taki mężczyzna? Albo bardziej precyzyjnie, co on wtedy czuje? No cóż, może moją tożsamość i moja tożsamość i moja wartość zależą od pracy i sukcesu. Bez nich czuję się nieobecny, jakby mnie wykreślono z życia, ze społeczeństwa. I to również wiąże się z lękiem przed depresją. Ale nawet mężczyźni, którzy mają pracę, bardzo często doświadczają dosyć podobnego lęku. Wystarczy tylko, że rozejrzą się dookoła i co widzą? Może ich kolega został zwolniony, a dział innego kolegi został zredukowany z powodu jakiejś restrukturyzacji w firmie. Jeszcze inny musiał odejść, bo pojawił się być może nowy przełożony, nowy menadżer, który wolał zatrudnić swoich własnych ludzi. No więc nic dziwnego, że taki mężczyzna zaczyna zadawać sobie trudne i bolesne pytania. Na przykład, czy międzynarodowa korporacja, w której pracuje, nie wycofa się z polskiego rynku, jak nadejdzie recesja. Hmm? A to w efekcie pobudza lęk o przyszłość samego mężczyzny i jego bliskich. I to z kolei prowadzi do kolejnych bolesnych pytań. Co się stanie, jeśli stanę pracę, stracę pracę i nie będę mógł znaleźć innej? Jak zapłacę ratę kredytu hipotecznego? Z czego spłacę samochód? To są lęki mężczyzn i to w stosunkowo młodym wieku, takich, którzy dopiero są gdzieś w połowie swojej ścieżki kariery. Ci mężczyźni, oni doskonale zdają sobie sprawę, że na przykład korporacje zazwyczaj poszukują pracowników poniżej trzydziestki. A to znów wywołuje lęk związany chociażby z upływem lat, ze starzeniem się, z przemijaniem, z utratą atrakcyjności. I te wszystkie lęki sprawiają, że do tej pory radosny i pełen życia mężczyzna nieświadomie zaczyna przyjmować strategię pesymisty. A te pytania, te pytania się mnożą i to wręcz wykładniczo. Każde nieodpowiedziane pytanie rodzi serię kolejnych. Co się stanie, jeśli? Zobaczcie, co się stanie, jeśli stracę pracę? A co jeśli dodatkowo moja partnerka czy mój pra- partner straci pracę? A co jeśli do tego w pewnym momencie Podupadnę na zdrowiu. Co jeśli nie będzie mnie stać na korepetycję z angielskiego albo płatną szkołę dla moich dzieci? Co jeśli komornik zajmie mi mieszkanie? Takie podejście, taka studnia zmartwień, to jest fatalna strategia, bo poszukując odpowiedzi na te pytania, my bardzo często wyobrażamy sobie wiele najgorszych możliwych scenariuszy. Tworzymy taką sztuczną, wyobrażoną, wirtualną rzeczywistość, gdzie wyświetlamy w naszych umysłach horrory. A co się dzieje, jak człowiek ogląda horrory? Taki człowiek odczuwa strach, reaguje lękiem. Ale to, czy mężczyzna będzie doświadczał tego lęku, zależy przede wszystkim od sposobu, w jaki myśli. A jest tak, ponieważ lęk jest naturalną konsekwencją naszych myśli i wyobrażeń. To właśnie nasze myśli i wyobrażenia na temat pewnych wydarzeń, a nie same wydarzenia, powodują napięcie. Napięcie również w ciele. I niektórzy są uporczywi w swoim podejściu, nie zdając sobie sprawy, że wyświetlając te horrory, pogrążają się w fikcji. Tacy ludzie, tacy mężczyźni niezmiernie, niezmiennie trwają w przekonaniu, że myślą i mówią o realiach, że to jest prawdziwa rzeczywistość. Jednak tak naprawdę jest to tylko rzeczywistość w ich umyśle. Stale przywołują historię chociażby swoich kolegów, którzy być może doświadczyli czegoś złego. I w efekcie oni sami też się nakręcają. Zupełnie jakby sami się hipnotyzowali tymi wydarzeniami, które być może są prawdziwe, ale również hipnotyzują się ich wyobrażonymi skutkami. Ten lęk uruchamia się niezwykle szybko i często zupełnie niespodziewanie. I wtedy mówimy o nawykowym lęku przed zagrożeniem. Spotkaliście się kiedyś z takim określeniem? Opowiem Wam o mężczyźnie, który w firmie, dla której pracował, angażował się w wiele dodatkowych zadań poza swoim standardowym zakresem obowiązków. Zaczął być dostrzegany i doceniany przez, przez innych, przez, przez kolegów i w pewnym momencie jego menadżerka zaczęła go bardzo szczegółowo wypytywać o te czynności. Mężczyzna założył, że ta menadżerka będzie chciała go odsunąć od tych zadań, zabronić mu ich albo dodać mu jakichś innych obowiązków. Przez wiele dni ten mężczyzna żył najgorszymi możliwymi scenariuszami. Po tym czasie okazało się, że ta menadżerka po prostu sama pozazdrościła mu tego, że jest rozpoznawalny, że się angażuje i sama też zaczęła w ten sposób działać. Nic wielkiego więc się nie stało, ale tego mężczyznę kosztowało to wiele zdrowia i wiele zmartwień.
Przez naprawdę mnóstwo dni chodził niesamowicie spięty. I to nie tylko psychicznie, ale też fizycznie, w ciele. Napięte barki, sztywny kark, ból głowy, ból brzucha. Znacie to skądś? My ten lęk bardzo często właśnie odczuwamy w ciele. Nasze myśli mają wpływ na nasze ciało. Nie mamy co do tego najmniejszych wątpliwości. Mechanizmy neurobiologiczne związane z powstawaniem lęku są już naprawdę bardzo dobrze zrozumiane przez naukowców. Niestety większość z nas nie zdaje sobie sprawy z tych mechanizmów albo nie doceniamy, jak silne te mechanizmy są. Nasze myśli, obrazy, które pojawiają się w naszej wyobraźni, nasze nastawienie, nasze oczekiwania wobec przyszłości, wszystko to ma wpływ na naszą neurobiologię, na nasze samopoczucie psychiczne i na nasze samopoczucie fizyczne. Hormony i neuropeptydy są wydzielane i roz, rozpowszechniane, roz, rozprzestrzeniają się po całym naszym ciele, przekazując określone informacje. I komórki w całym naszym ciele odbierają te informacje za pomocą receptorów. I na przykład my mówimy, kiedy tylko o tym sobie pomyślę, o tej stresującej sytuacji, czuję ścisk w żołądku, albo serce e, wali mi, jakby zaraz miało mi wyskoczyć, albo czuję kluchę w gardle, albo coś mnie w brzuchu uwiera, coś mnie gniecie. Te, te metafory, one bardzo precyzyjnie opisują pewne konkretne reakcje, jakie zachodzą w całym naszym ciele. Dopiero kiedy zaczniemy się zastanawiać, co najlepszego możemy zrobić dla siebie, dopiero wtedy nasze ciało powoli zaczyna reagować poprzez stopniowe rozluźnienie. My sami, czy z pomocą psychologa, możemy łagodzić objawy stresu. Możemy nauczyć się z psychologiem reagować na stres inaczej niż do tej pory, reagować w sposób zdrowy. Ale od lęku ucieczki nie ma. Lęk jest jedną z podstawowych, takich bardzo pierwotnych reakcji, w które wyposażyła nas ewolucja, bo to właśnie między innymi dzięki lękowi my, ludzie, przetrwaliśmy jako gatunek. Te lęki, one były nam po prostu potrzebne. Były! Czas przeszły. Neurobiolodzy zauważają, że w dzisiejszych czasach mamy tendencję do cierpienia na nadmiar nawykowego lęku, który jest takim dziedzictwem naszych praprzodków mieszkających gdzieś tam w jaskiniach. W tamtych czasach groźba, niebezpieczeństwo czyhały na nas na każdym kroku, ale dzisiaj, dzisiaj już nie musimy obawiać się rozszarpania przez dzikie, krwiożercze bestie, no chyba że przez komary.
A warunki, w jakich żyjemy, można uznać no co najmniej za luksusowe pod naprawdę wieloma względami. A mimo to ten nawykowy lęk związany z przetrwaniem wciąż się w nas uruchamia, nawet przy najmniejszych powodach. W nas wszystkich, ale w mężczyznach chyba jakby silniej, jakby częściej. Może więc nadszedł już najwyższy czas, aby dostosować nasz układ nerwowy do tych luksusowych, relatywnie bezpiecznych warunków, w których obecnie żyjemy. Wraz z psychologiem możemy trenować nasz mózg poprzez tworzenie nowych połączeń między komórkami nerwowymi. Możemy ćwiczyć rozwijanie nowych, zdrowych nawyków poprzez konstruktywne, poprzez twórcze myślenie, poprzez podejmowanie nowych wyzwań oraz przez naukę nowych umiejętności, ale przede wszystkim możemy skupić się na tym, co w naszym życiu jest dobre, co jest budujące, co jest wspaniałe i co jest dla nas inspirujące. Kiedy konsekwentnie i regularnie praktykujemy docenianie nawet małych pozytywnych wydarzeń, jakichś miłych spotkań, jakichś chwil radości, to wtedy stopniowo nasz mózg przestawia się na inny tryb postrzegania świata wokół nas. I wtedy, być może po miesiącach pracy z psychologiem, nasz umysł zaczyna już automatycznie wybierać te pozytywne aspekty z otoczenia naszego, z naszej rzeczywistości. Ta praktyka jest niezwykle ważna. My często nie jesteśmy w tę umiejętność wyposażeni na starcie. Ewolucyjnie ludzki mózg wykształcił się w celu wykrywania pewnych zagrożeń. No i teraz w efekcie ten mózg no, nie poświęca zbyt wiele czasu na zatrzymywanie się przy tych pozytywnych sprawach, bo dawniej nie miały one znaczenia z perspektywy przetrwania naszego gatunku. To było dawniej, a teraz, teraz te pozytywne sprawy już mogą mieć wpływ na to, czy my jako jednostka przetrwamy w zdrowiu, czy nie. Ale na szczęście to my sami mamy wybór. Ta neuroplastyczność mózgu staje się naszym potężnym sojusznikiem i niezwykle skutecznym narzędziem w eliminowaniu tego nawykowego lęku. Jeśli tylko będziecie chcieli się tym zająć wraz z waszym psychologiem, to dacie radę. Jeśli waszym zdaniem ten film może pomóc jakiemuś człowiekowi w potrzebie, komuś, kto właśnie boryka się z takim lękiem, podzielcie się proszę tym filmem w swoich mediach społecznościowych, na przykład w swoich grupach na Facebooku. A ja będę wdzięczny za to, że wracacie do mnie za każdym razem. Do zobaczenia.